Pytanie do ludzi, którzy rzucili robotę z dnia na dzień. Co was do tego popchnęło? Dawno temu byłem menedżerem zmiany w restauracji, w której nikt z kierownictwa nie miał pojęcia, jak zarządzać kuchnią. W godzinach szczytu musiałem samodzielnie obsługiwać grilla, zajmować się smażeniem oraz pilnować piekarników. Do tego zamawiałem towar, przygotowywałem się przez cały tydzień na weekendowe brunche, rozpisywałem harmonogramy pracy, koordynowałem projekty sprzątania, kontaktowałem się ze specjalistami w sprawie napraw i ogólnie zajmowałem się kuchnią. Ostatecznie dostałem klucze do lokalu, harowałem jak wół ponad 50 godzin tygodniowo i szczerze to uwielbiałem. Nie ukrywam, iż dzięki mnie udało nam się rozwinąć do tego stopnia, że zaczęliśmy organizować brunche nie tylko w weekendy, ale również w piątki. Na początku każdego tygodnia przygotowywałem takie menu, aby zrobić użytek z weekendowych resztek, a do tego w ciągu 3 lat pomogłem zwiększyć tygodniową sprzedaż z 40 do 80 tysięcy. Niestety sielanka nie trwała wiecznie. W pewnym momencie zacząłem mieć problemy z resztą pracowników, która w ogóle się nie starała. Gdy przychodziłem do pracy o 6 rano, w lokalu panował niesamowity burdel, a kuchnia nigdy nie była gotowa na otwarcie. Niejednokrotnie rozmawiałem z personelem i próbowałem nakłonić ich do pomocy, ale każdy miał mnie w dupie, nawet kierownictwo. Trwało to tygodniami, aż pewnego dnia po prostu nie wytrzymałem. Przygotowywałem wtedy bekon na piątkowy brunch. Kiedy skończyłem, poszedłem na zaplecze po ciasteczka, które upiekłem dzień wcześniej, ale nie mogłem ich nigdzie znaleźć. Jak się okazało, ktoś przestawił je na inną półkę i ustawił tacę jedną na drugiej, na skutek czego wszystkie ciastka uległy zmiażdżeniu. Natomiast w miejscu, w którym je zostawiłem, znajdowały się sosy i zimne produkty z poprzedniego wieczoru. Dopiero w 8:30 na miejscu zjawiła się druga kierowniczka. Otwieraliśmy o 9:00 i oburzyła się, kiedy poprosiłem ją o dokończenie roboty. Nawet nie miałem siły jej odpowiadać, więc bez słowa położyłem przed nią zmiażdżone ciasteczka, rzuciłem na nie klucze do lokalu i wyszedłem. Tego dnia otrzymałem ponad 50 telefonów oraz dziesiątki SMS-ów, ale na żaden z nich nie odpowiedziałem. Jakiś czas później właściciel lokalu osobiście postanowił się ze mną skontaktować i zapytał, kogo musi zwolnić, żebym do nich wrócił. Powiedziałem mu, że bez względu na wszystko nie chcę już dla niego pracować i w przeciągu jednego dnia znalazłem inną pracę. Nieco ponad rok później restauracja została zamknięta, zburzona i przekształcona w parking.
Byłem jedną z 6 osób pracujących w serwisie komputerowym. Pewnego dnia szef powiedział nam, że każdy, kto zda egzamin certyfikacyjny na piątkę z plusem, dostanie drobną podwyżkę. Do testu przystąpili wszyscy pracownicy, 5 zdało, a ja uzyskałem najwyższy wynik. Nie dostałem jednak żadnej podwyżki, ponieważ szef uznał, że jestem za młody, aby mieć jakiekolwiek wydatki. Byłem wtedy w ostatniej klasie liceum i miałem 17 lat. Czułem się oszukany, dlatego z miejsca odszedłem z pracy i przeniosłem się do konkurencji, która oferowała lepsze wynagrodzenie. Ponad dekadę temu pracowałem na nocną zmianę w Tim Hortons. Zawsze brakowało nam personelu, przez co na miejscu znajdowały się maksymalnie 2 osoby jednocześnie, co przysparzało nam wiele problemów. Oczywiście było lżej niż w ciągu dnia, ale gdy inne restauracje się zamykały, robiło się nieciekawie. W każdym razie kierownictwo postanowiło po raz kolejny zatrudnić faceta, którego wcześniej zwolnili 4 razy, ponieważ nie przychodził do pracy. Do 5 razy sztuka, prawda? Szkoda, że to akurat ja musiałem z nim pracować. Podczas jednej z naszych wspólnych zmian, na którą oczywiście nie przyszedł, złożono zamówienie na 20 tuzinów pączków, a do tego przyjechała ciężarówka z dostawą. Powiedziałem wtedy, że jeśli ten darmozjad się nie zjawi, to idę do domu. Ale zanim to zrobiłem, próbowałem ogarnąć cały ten bajzel. Zamknąłem nawet lokal i drive-thru na kilka godzin, aby przygotować zamówienia na 6 rano. Ale w pewnym momencie zdałem sobie sprawę, że nie będę miał kiedy odpocząć. Ponadto w godzinach szczytu musiałbym rozładować dostawę, a w międzyczasie klienci narzekaliby, że nie ma ich kto obsłużyć. A na domiar złego pewnie dostałbym jeszcze naganę za niewywiązanie się z obowiązków, a to wszystko za $10 na godzinę. Zadałem sobie pytanie, jak długo chcę tam jeszcze pracować i właśnie wtedy do drzwi zapukała banda pijanych dzieciaków. Byli zdziwieni, że lokal jest zamknięty, a ja uznałem to za znak, że pora wracać do domu. Męczyłem się w tym cyrku przez 6 lat, zasłużyłem sobie na odpoczynek. Pracowałem kiedyś w znanej sieci domów towarowych i pewnego razu zostałem poproszony o odbycie bezpłatnych nadgodzin. Szef chciał, żebym przez 8 godzin przenosił ciężki towar całkowicie za darmo. Bez zastanowienia odszedłem z roboty, na skutek czego kierownik powiedział mi, że nie jestem graczem zespołowym. W odpowiedzi na jego reakcję zapytałem go, czy płaciłby mi, gdybym nie pracował. Oczywiście, że nie. Co to w ogóle za pytanie? W takim razie czemu miałbym pracować za darmo? W odpowiedzi zostałem uraczony pustym spojrzeniem, po którym wyszedłem z budynku.
Kiedy jeszcze pracowałem w handlu, udało mi się domknąć dużą transakcję, z której przysługiwała mi duża prowizja. Mniej więcej tydzień później dowiedziałem się, że podobno klient nie był mój, dlatego czek zostanie przekierowany do właściwego przedstawiciela handlowego. Oczywiście pracownik ten był spokrewniony z szefem, co tylko potwierdza, że zostałem z premedytacją oszukany. Nie mówiąc nikomu, odszedłem tego samego dnia. Wydarzyło się to, kiedy mój tata jeszcze żył. Miał on chłoniaka w czwartym stadium, dlatego musiałem być cały czas pod telefonem, ale w biurze, w którym pracowałem, telefony komórkowe były zabronione. Dało się to obejść, wypełniając odpowiednie papiery w dziale kadr, ale gdy poprosiłem o nie przełożonego, powiedział, żebym o nic się nie martwił. Któregoś dnia zostaliśmy odwiedzeni przez szefa firmy, który momentalnie odciągnął mnie na bok, aby zapytać, dlaczego mam przy sobie telefon. Postanowiłem być szczery i o wszystkim mu opowiedzieć, co ściągnęło na mnie gniew przełożonego. Parę tygodni później zostałem wezwany przez dział kadr. Podczas spotkania zadzwoniła do mnie siostra, żeby powiedzieć mi, że nasz tata zmarł. Natychmiast opuściłem zebranie i pojechałem do szpitala. Parę godzin później, gdy udało mi się wreszcie dojść do siebie i stłumić emocje, wróciłem do pracy. Na miejscu dowiedziałem się od mojej przyjaciółki, że pod moją nieobecność przełożony oskarżył mnie o kłamstwo. W odpowiedzi przytuliłem ją mocno i wyszedłem. Wydarzyło się to 13 lat temu. Miałem wtedy 20 lat i po raz pierwszy w życiu zostałem sam. Mój przełożony natomiast był po 40 i cierpiał na nadwagę. Nie miałbym z nim szans w otwartym starciu, ale przynajmniej mogę mieć nadzieję, że ciulowo mu się wiedzie. Dla mnie czarę goryczy przelały wyzwiska mojego szefa. Jestem niezwykle cierpliwą osobą, ale kiedy każde słowo wychodzące z czyichś ust jest krytyką albo przejawem protekcjonalności, to nie widzę sensu, aby to znosić. Nawet za pieniądze. Mój tata zmarł tuż przed Bożym Narodzeniem. Już wcześniej miałam zaplanowany tydzień wolnego, aby spędzić czas z rodziną, ale dział kadr skontaktował się ze mną i powiedział, że mogę sobie zrobić dodatkowe 3 dni przerwy. Chcieli dać nam możliwość wyprawienia pogrzebu po świętach, żebyśmy nie musieli tego robić w ich trakcie. Kiedy w końcu wróciłam do pracy, zostałam przywitana kolejnym telefonem z działu kadr. Kobieta przeprosiła mnie za brak taktu, a następnie zapytała, czy mój tata naprawdę zmarł. Odpowiedziałam, że tak, a ona ponownie przeprosiła i powiedziała, iż niczego więcej nie potrzebuje. Chwilę później zostałam wezwana przez kierowniczkę do jej biura, gdzie dowiedziałam się, że szefowa oskarżyła mnie o kłamstwo i próbę przedłużenia urlopu. Kobieta ogólnie była okropną osobą i zawsze zmuszała mnie do odwalania brudnej roboty. Oskarżyła mnie o kłamstwo, ponieważ liczyła, że będę musiała wcześniej wrócić do pracy. Na szczęście parę tygodni wcześniej złożyłam podanie w innej firmie i gdy dowiedziałam się, że zostałam przyjęta, spakowałam swoje rzeczy, po czym wyszłam bez słowa.
Pracowałem kiedyś jako projektant ogrodów i podczas jednego z luźniejszych miesięcy niektórzy z nas, pracowników, zostali poproszeni o pomoc w ogarnięciu posesji brata szefa. Dodatkowo mój przełożony zażyczył sobie, abym podjechał po niego i zabrał go na miejsce. Początkowo wszystko szło dobrze, ale w pewnym momencie musiałem napełnić parę wiaderek wodą i mimo że zakręciłem kran, odrobinę z niego kapało. Mój szef to zauważył i kompletnie stracił nad sobą panowanie. Jeszcze nie wiedział, czyja to była sprawka, ale groził, że zrobi krzywdę osobie, która marnowała wodę, za którą płacił jego brat. Słysząc to, momentalnie rzuciłem narzędzia na ziemię, powiedziałem szefowi, że może sobie w dupę wsadzić te groźby i odszedłem, zostawiając go na totalnym odludziu. Zrobiłem dosłownie wszystko, czego ode mnie wymagali. Zaczęło się od tego, że z jednodniowym wyprzedzeniem kazali mi wsiąść w samolot i polecieć do innego miasta. Na miejscu pracowałem przez 16 dni bez przerwy, a gdy wróciłem, przejąłem obowiązki osoby odpowiedzialnej za obsługę klienta, które w ogóle mi nie odpowiadały. Przed świętami poinformowano nas, że jedna połowa zespołu będzie miała wolne w Wigilię i pierwszy dzień Bożego Narodzenia, a reszta może się cieszyć wolnym pierwszym i drugim dniem świąt. Ja niestety nie miałem tyle szczęścia i przyznano mi tylko jeden dzień przerwy. Po otrzymaniu tej wiadomości wylogowałem się z systemu, zablokowałem numery kierownictwa, spakowałem firmowego laptopa do pudełka i wysłałem go do centrali wraz z rezygnacją. Dawno temu z 5-miesięcznym wyprzedzeniem poinformowałam szefostwo, że będę potrzebowała wolnego w jeden konkretny weekend, ponieważ miała do mnie przylecieć przyjaciółka. Kiedy w końcu nadszedł ten dzień i tak zostałam wpisana na poranną zmianę, dlatego postanowiłam zadzwonić do kierownika. Po raz kolejny powiadomiłam go o mojej sytuacji, a on powiedział, że moja prośba o wolny weekend została odrzucona i mam się zjawić w pracy. Byłam wściekła, ale nie dałam tego po sobie poznać, przytaknęłam mu, po czym się rozłączyłam. 15 minut przed rozpoczęciem zmiany wysłałam wszystkim wiadomość, dziękując za to, że dali mi możliwość zastępowania ich przy każdej możliwej okazji. Ale już więcej tego nie zrobię. Do dziś żartuję z przyjaciółką, że rzuciłam dla niej pracę. Kiedy jeszcze chodziłam do liceum, pracowałam na pół etatu w znanej sieci restauracji. Kierownictwo wiedziało o mojej sytuacji, ale i tak zapisywali mnie na zmiany w trakcie zajęć, a potem wydzwaniali do mnie, gdy się nie zjawiałam. W najgorszym możliwym dla nich momencie odeszłam, zostawiając ich na pastwę losu.
W okresie świątecznym pracowałem na pół etatu w domu towarowym. Nie przeszedłem żadnego szkolenia. A kiedy jeden z kierowników dowiedział się, że brakuje nam rąk do pracy, zwiał, zanim zdążyliśmy poprosić go o pomoc. W międzyczasie mój drugi przełożony przechodził załamanie nerwowe i mówił, że najchętniej pobiłby menedżera, ale niedawno wyszedł z więzienia i potrzebował tej roboty. Z racji, iż pracowałem tam tylko po to, żeby sobie dorobić przed świętami, postanowiłem odejść. Niestety kierownictwo namierzyło mnie w innym domu towarowym i błagało, abym do nich wrócił, ponieważ nie potrzebowałem dodatkowego przeszkolenia. Kiedy się nie zgodziłem, powiedzieli mi, że już nigdy nie zostanę przez nich zatrudniony. Normalnie tragedia narodowa. Po tym, jak mój szef awansował, moim nowym przełożonym został ówczesny kierownik. Facet od samego początku miał do mnie jakiś problem i gdy w końcu doszedł do władzy, chciał mnie ukarać za to, że spóźniłam się na spotkanie z dostawcą odbywające się poza siedzibą firmy. Sęk w tym, iż nie zjawiłam się tylko na śniadaniu, ponieważ nie byłam głodna, a do tego pracowałam nad projektem, który przekazał mi o 20 poprzedniego dnia. Podczas gdy ja harowałam do późna, oni poszli sobie do baru na drinka, co poskutkowało tym, że szef, jego następca i dwóch innych pracowników dotarli na spotkanie 3 godziny później. Nie tylko nam przerwali, ale również przechwalali się tym, jak jeden z nich zemdlał w hotelu przy recepcji, drugi nie mógł znaleźć swojego pokoju, a trzeci nie był w stanie wysiąść z samochodu. Nie mieli okazji wykorzystać danych, które zbierałam przez północy, ponieważ z miejsca odeszłam. Byłam zmęczona tym, że jestem pod telefonem całodobowo przez 7 dni w tygodniu i nikt mi za to nie płaci, to też postanowiłam się poskarżyć. W rezultacie zostałam zaproszona na rozmowę, aby omówić osiągane przeze mnie wyniki. Oczywiście nie poszła ona po mojej myśli i 2 tygodnie przed świętami postanowiłam odejść. Przez całe życie rzuciłem tylko jedną robotę. Było to jeszcze w czasach liceum, gdy pracowałem w sklepie spożywczym. Odszedłem po tym, jak zostałem samemu wpisany na nocną zmianę w sobotę. Miałem wtedy 16 czy 17 lat i byłem dosłownie jedyną osobą w sklepie. Co prawda mieszkałem w małym miasteczku, ale to i tak była gruba przesada. Poza mną nie było wtedy dosłownie nikogo, ani woźnego, ani kierownika, ani nawet pakowacza. Następnego dnia odszedłem i nigdy tam nie wróciłem. Nigdy nie dali mi podwyżki, którą obiecali 3 miesiące wcześniej, a na domiar złego kierownik skrytykował mnie za niezrobienie czegoś, co nawet nie należało do moich obowiązków. Przekląłem zarówno jego, jak i głównego kierownika fabryki i wyszedłem. Około 3 dni później facet zadzwonił do mnie i zapytał, dlaczego nie było mnie w pracy. Myślał, że potrzebowałem jednego dnia, żeby się wyładować, ale ja nie zamierzałem już tam wracać. Nie wiem, jak on to sobie niby wyobrażał.
Mój były szef nieustannie krytykował moje wyniki, dlatego postanowiłem przenieść się do konkurencji. Parę tygodni przed rozpoczęciem nowej pracy poszedłem do biura, aby złożyć wypowiedzenie, ale znów spotkałem się z lawiną hejtu, więc po prostu oddałem kierownikowi klucze i wyszedłem z budynku. Moja praca nie należała do najgorszych, ale pewnego dnia po prostu nie wytrzymałam i odeszłam. Zaczęło się od tego, że kazano mi przyjechać na miejsce godzinę wcześniej, ponieważ brakowało rąk do pracy. Przypomniałam kierowniczce, że dojeżdżam autobusem, więc będzie musiała poczekać, ale ona kompletnie się tym nie przejęła i kazała mi zamówić taksówkę. Byłam na tyle głupia, że się zgodziłam. A gdy w końcu dotarłam na miejsce, kazano mi sprawdzić, czy grafik jest dobrze zrobiony. Potem dowiedziałam się, iż będę musiała otworzyć rano restaurację, mimo że tego wieczoru miałam ją również zamknąć. Tak też zrobiłam, ale zamiast ją otworzyć, tuż po zamknięciu odłożyłam fartuch i klucze na blat. Kierowniczka musiała się nieźle zdziwić, kiedy je tam zobaczyła, wchodząc rano do lokalu. Kiedyś podsłuchałam, jak moja szefowa rozmawiała przez telefon z działem kadr, obgadując moją mamę, która nawet nie pracowała w naszej firmie. Kobieta nie tylko obrażała moją rodzicielkę, nazywając ją wariatką, ale również kłamała, że od tygodni planowała mnie zwolnić. A wszystko przez to, iż miała paranoję i dowiedziała się, że podobno szukam drugiej pracy bliżej domu. Odbyliśmy długą rozmowę, podczas której wielokrotnie zapewniałam ją, że nie zamierzam odchodzić, ale nawet to nie wystarczyło, aby ją uspokoić. Pracowaliśmy razem przez 6 lat, na przestrzeni których wiele przeszliśmy, ale wystarczyła jedna plotka, żeby to wszystko zaprzepaścić. Podczas tej rozmowy błagała mnie, żebym nie odchodziła, a już następnego dnia opowiadała działowi kadr, że od dawna chciała się mnie pozbyć. To jeszcze mogłam znieść, ale temat mojej rodzicielki przelał czarę goryczy. Moja mama była wtedy w żałobie, ponieważ w dniu własnych urodzin znalazła swojego chłopaka martwego na podłodze, a ja, głupia, postanowiłam się z tego zwierzyć tej wstrętnej babie. Kiedy tylko usłyszałam, jakie głupoty wygaduje, spakowałam się, poszłam do działu kadr, żeby im o wszystkim opowiedzieć, a następnie odeszłam, gdy powiedzieli mi, że nie mogą nic z tym zrobić. Jako nastolatek pracowałem na stanowisku kierownika w znanej sieci fast foodów. Zarabiałem nieco powyżej płacy minimalnej, a menedżerka, która miała zmianę zaraz po mnie, często się spóźniała. Pewnego dnia mój samochód nie chciał odpalić, przez co musiałem poprosić przyjaciela o podwózkę. Po raz pierwszy w życiu miałem się spóźnić, dlatego postanowiłem zadzwonić do lokalu, aby poinformować pozostałych pracowników o zaistniałej sytuacji. Oczywiście odebrała ta wariatka, która zawsze się spóźnia i zaczęła się na mnie wydzierać. Udało mi się dojechać z 5-minutowym wyprzedzeniem i myślałem, że na tym się skończy, ale nie. Po dotarciu na miejsce zostałem przywitany kolejną dawką wrzasków i po prostu nie wytrzymałem.
Gdyby skończyło się na paru uwagach, jeszcze bym to zniósł, ale krzyki i besztanie przekraczały granice dobrego smaku. Wygarnąłem jej, że jestem przepracowany i nikt nie docenia tego, jak bardzo się staram. Ponadto zwróciłem uwagę na jej notoryczne spóźnienia, czasami po kilka godzin, i powiedziałem, że odchodzę. Planowałem to już od dawna, bo i tak pracowałem tylko po to, aby mieć samochód, ale skoro się zepsuł, to mogłem to wszystko rzucić. Poza tym i tak zacząłem zaniedbywać szkołę i musiałem się wziąć za siebie. Facet, który pracował ze mną na nocną zmianę, również postanowił odejść, gdy tylko dowiedział się, że mnie zabraknie. Dawno temu pracowałem na zmywaku w restauracji, której właściciele byli obrzydliwymi sknerusami. Pewnego razu dostałem opieprz za to, że pod koniec wieczoru umyłem pojemnik na sos marinara, zamiast zostawić resztki na potem. Szef dosłownie wpadł w szał i zaczął wyrzucać jedzenie z lodówki na ziemię, krzycząc, że jak już marnujemy jedzenie, to nie ma sensu się ograniczać. Bez zastanowienia zdjąłem fartuch i odszedłem. Nowy szef bez uprzedzenia zmienił godziny pracy, przez co strasznie oberwało się wszystkim pracownikom, a mi najbardziej. Nie zamierzałam tego tak zostawić, ale kiedy próbowałam coś z tym zrobić, zostałam uraczona krokodylimi łzami oraz masą obelg. Po 3 miesiącach męczarni odeszłam bez wypowiedzenia. Żałuję, że wykazałam się brakiem profesjonalizmu, ale chciałam jak najszybciej się stamtąd uwolnić. Przez 6 miesięcy próbowałem przekonać kierownictwo, że potrzebuję nowej szafki na dokumenty, ale za każdym razem mówiono mi, iż w budżecie nie ma pieniędzy na takie głupoty. Znalazłem więc jedną za darmo, ale nie było czasu, żeby po nią pojechać. Później dowiedziałem się, że kierownictwo kupiło innemu pracownikowi zupełnie nowy samochód i postanowiłem odejść.